Alright, alright, alright.
Synku, chodź już na obiad. Coś nie przychodzi. Muszę to zobaczyć. Synku, chodź na obiad. No mamo, przestań. No jak to przestań? No robisz mi siarę przed kolegami. No jak to? No. Obiad trzeba zjeść, ziemnioczki ugotowałam. To mnie nie interesuje. Do widzenia. Ach, sorry, że mnie nie było, ale matka mi każe iść na obiad, ale ja powiedziałam, że nie. No to ona powiedziała, no to spoko. Moja mama jest spoko. Ta. Też tak uważam. O, ja też chcę się ożenić swoją mamą. Zaraz, co? Nie. Synu! Dostajesz szlaban! O, dzień dobry, proszę pani. Spadaj, smarkaczu! To może ja sobie już... Synek ma szlaban i ma jeść ziemnioczki. Oj, synuś, synuś. Musiałam cię tak poturbować, żebyś zjadł te ziemnioczki. No mamo, ja kotlety wolę. Zaraz, zaraz. Co mój syn taki poturbowany? Kobieto! Co mu zrobiłaś? A nic. Nie chciał jeść ziemniaczków. To trudno. Nie chciał jeść ziemniaczków, to trudno. Kobieto! Ty chyba oszalałaś. <laughs> No widzisz, jestem od ciebie silniejsza. Tak uważasz? Tak uważasz? To się okaże. No, jestem pewna, że jestem silniejsza. Kobieto, to jest przedłużenie naszej rodziny. Ja nie pozwolę na znieważenie naszego rodu, na pokolenia, bo on ziemniaczków nie chciał zjeść. A kotleta zjadł? Zjadł. To chłop będzie. Masz tutaj tak być. Dzisiaj spędzasz noc na dworze. No kto by pomyślał, że ja muszę na dworze spać? No ja bym pomyślał, bo pobiłaś syna naszego, bo ziemnioczków nie zjadł. Ojeju, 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 kotleta zjadł, to się cieszyć powinnaś. No, co za kobiety. Kobiety są dziwne.
Dzięki, tato. Kolego, gdybyś ty nie zjadł kotleta, to by było z tobą nieładnie, nie byłoby źle. Tata, muszę ci się do czegoś przyznać. Słuchaj, czy to jest bandaż? Czy ty już wyzdrowiałeś? Tak. Auta chorują dużo, dużo krócej niż ludzie. No wiem w sumie, bo jestem od ciebie starszy, ty mały, mały, mały. Ech, no to co, tato? Słuchaj. Tylko ty mnie nie oszukuj. Bo jeżeli ty nie zjadłeś schabowego, to pozwolę matce cię zabić. Co? A jeżeli się nie przyznasz, to pozwolę matce cię zabić. A jeżeli się przyznasz teraz, że nie zjadłeś tego schabowego, to może jakoś się inaczej potoczą sprawy. No, dobrze, tato, przyznaję się, nie jadłem w ogóle obiadu. Nie jadłem nawet schabowego. Nie jadłem nawet schabowego, tato. Tak zdradziłeś własnego ojca.
Alright.
Bar, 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 bar! No wiesz ty co, no mój własny syn mnie zdradził. Co zrobił? Wywołał wojnę światową z ruskimi? Nie, gorzej. Nie zjadł schabowego na obiad. <gasps> Co? Jak on mógł? No i w ogóle to on się nie przyznawał. On taki niewiniątko zgrywał. No. Te dzieciaki są bezczelne. No, co ja mam teraz zrobić? No, co ja mam teraz zrobić? Żonę wysłałem na dwór, niech śpi. Bo syn poturbowany. No ja myślałem, że on zjadł kotleta, a nie zjadł ziemniaków. No, wtedy dumny trochę byłem. No ale... No, słuchaj, no. Ciężko się porobiło, kiedy okazało się, że kłamał mi. No, wiesz co? Ja tam takiego syna wysłał do szkoły wojskowej na miesiąc przynajmniej. Tak? Ciekawa propozycja. Dziękuję, Luigiano. Na pewno dostosuję się do twojej rady.
Alright.
Synu, razem z mamą ugadaliśmy pewną sprawę. Taką radę mi dał, żeby taką sprawę wdrożyć w życie, wcielić w życie. I mi ją dał mój wierny kompan Luigiano. Znowu ten pijak! Czemu on ma decydować o naszym życiu? On nie decyduje o naszym życiu. I po drugie nie jest pijakiem. To mój kumpel. No właśnie, synku, nie mów tak o ludziach. No, no. Już go nie lubię. Cicho, kobieto. Znowu będziesz spała na dworze. Nie, nie zgadzam się. Teraz to ty śpisz na dworze, bo ty się pomyliłeś, więc ty nie jesteś godzien snu w tym domu. Ale od razu wracając do sedna sprawy. Twoja matka to straszna jest. Ona strasznie narzeka, no ale dobrze. Ale wracając do sprawy, jak już wcześniej powiedziałem, to zgodnie z radą Luigiano, ja i mama postanowiliśmy, że wysyłamy cię na miesiąc do szkoły wojskowej. Co? Ja nie mogę iść do szkoły wojskowej! Tata zwariował! Pomóżcie mi! To jest trudny chłopak. No ja myślisz, że ja tego nie wiem. Ja do wojska chodzę co miesiąc. To znaczy co 10 lat. Ale jednak chodzę. A on nie może miesiąc spędzić? Jak ja co 10 lat miesiąc spędzam? No, nie wiem. No, ludzie, no miał rację, ale naszego małego, nieporadnego dziubdziusia tak od razu do szkoły wojskowej wysyłać. No wypraszam sobie! O nie, dziubdziuś, spadaj. Czemu ten mały szkodnik nam przeszkadza w naszej poważnej rozmowie? Trzeba go wysłać do szkoły wojskowej, nauczyć się kultury i szacunku do rodziców, do rodzicielów. Nie jestem rodzicielem, tylko jestem rodzicielem płci żeńskiej tego małego szczawia. No wiem. Ale ja jestem nie płci żeńskiej, tylko męskiej oczywiście, to nie. Żeby nie było. To co my począć mamy? Czy ja mam to wiedzieć?
Dzieci.
Dzieci? O nie! Teściowa! Uciekać! On jest nienormalny. Mówiłam ci, wyjdź za tego lekarza z doktoratem. On nie jest dla ciebie odpowiedni, moja droga. Oj, mamo, przestań wreszcie. Co ja tylko mówię, prawda? O. Dobra.
No, także jak już mówiłam, dzieci, to znaczy teraz dziecko moje drogie. Nie możecie wysłać tego małego dziubdziusia do szkoły wojskowej. Musicie z nim porozmawiać, pójść z nim do terapeuty, do psychologa. No przecież, że nie zjadł kotleta schabowego. Czy to jest powód, żeby go wysyłać do szkoły wojskowej? Dziecko, weź ty się zastanów. Ach, mamo, przestań. To jest nasze dziecko, więc my o nim decydujemy i o jego losie. Ach. Słuchaj, moja droga, a ja decyduję o twoim losie. Nieprawda? Jestem pełnoletnia. A w moich oczach nie. Moja droga panno, gdybym ja nie była dla ciebie łaskawa w ten sposób, to ty byś była teraz bezdomną. Ja bym cię wyrzuciła z domu, nie jadłabyś z mojej lodówki, kiedy miałaś te 22 lata. Nie przypominaj mi, mamo, bo to się źle dla ciebie skończy. Może powinnam jednak to przemyśleć? W sumie moja mama bardziej się zna na takich sprawach. Mój szczawik jest dalej jeszcze malutki. Jestem matką dopiero od 9 lat. Ty. Poszłaś sobie. Tak. I jesteś strasznie dziecinny. No jak to dziecinny, kobieto? Strasznie dziecinny. Żeby uciekać przed teściową. Ona też jest kobietą. Powinieneś ją też bić. Nie, ona jest straszna. Ona jest potworem. O matko. Przestań. Ona się o nas troszczy. I o nasze małżeństwo. Powinniśmy porozmawiać z synem albo pójść do jakiegoś psychologa czy terapeuty. Dobrze. Zgadzam się, ale jeżeli to będzie mnie cokolwiek kosztowało, to się nie zgadzam. Ty, Januszu, śmierdzisz biedotą. No, także proszę jeszcze chwilę poczekać. No i za chwilę zaczniemy już naszą bezpłatną terapeutyczną przygodę. Proszę pani, proszę się od nas nie odwracać. My mamy problem, potrzebujemy pani. Proszę tutaj wziąć syna. No dobrze. Ja po niego pójdę. Nie? Macie pójść oboje. Dziwne. Dobra, idziemy. No, także zaczynamy. To ja już was zostawiam terapeucie. Teściowa? Tak, mój drogi. Ukończyłam studia terapeutyczne i mam dyplom magisterski w tym, mój drogi dziubdzioszku. Zniszczę cię, zniszczę! Ty niewykształcony! Ty niewykształcony! Babciu, przestań, proszę. No dobrze, ale ja walczę o twoje interesy, mój drogi. Chcesz iść do szkoły wojskowej? Nie.
No mam nadzieję. Ach, słuchajcie, moi drodzy, no tak to nie może wyglądać. To jest naprawdę trudna sprawa, żeby wysyłać dziecko w takie trudne rejony. Ale kiedy on mnie oszukał, nie poznaje własnego syna. No przez niego spałam na dworze. Przez jego kłamstwa? Tak. O, będzie długa rozmowa. O, to była naprawdę długa rozmowa. Słuchaj, synku. Tak? Przepraszamy za swoje poglądy. No, nie powinieneś jechać jednak do tej szkoły wojskowej. Dziękuję wam, moi szlachetni rodzice. Nie przesadzaj, bo pojedziesz teraz do szkoły klaunów. <laughs> Jedziemy! Whee! Whee! Jej! Whee! Jestem w tym dobra. <laughs> Zniszczę was wszystkich, wy niedokształcone robaki.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da, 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 da.